Święta, święta i po świętach wróćmy więc do kryptowalut i sprawdźmy, co ciekawego dzieje się na tym rynku. Zapraszam na kolejny Crypto News. Witam Was na kanale Crypto Podróże w kolejnym Crypto News, w którym przekażę Wam najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Jeżeli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji oraz dzwoneczka, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Wiem, że w okresie przedświątecznym nie za wiele czasu mamy na dodatkowe działania, a więc m.in. sprawdzanie tego, co dzieje się na rynku kryptowalut, odwiedzanie takich kanałów jak mój, więc jeżeli przegapiłeś ostatnie kilka nagrań, zachęcam Cię, abyś wrócił sobie do filmu o ZK Sync Era, gdzie postarałem się zebrać wszystkie najważniejsze akcje, które można wykonać na tej sieci, aby dać sobie szansę na potencjalny airdrop. Oczywiście my nigdy nie mamy gwarancji, że taki airdrop dojdzie do skutku, a nawet jak dojdzie, że da nam zarobić kasę, ale jak pokazało przykładowo Arbitrum, Aptos i wiele, wiele innych akcji, to czasami warto dać sobie szansę, bo można zrobić naprawdę fajne pieniądze. Tak więc wracacie do ZK Sync Era, Zeta Chain i po obejrzeniu tych nagrań odpowiedzcie sobie na pytanie, czy to jest coś dla Was, czy chcecie zaryzykować swój czas lub, jak w przypadku ZK Sync Era, swoją kasę na opłaty fee, aby przygotować się pod potencjalny airdrop. Dajcie mi znać również w komentarzu, który film jako kolejny chcielibyście zobaczyć na moim kanale, który podsumowuje akcje na poszczególnych sieciach. To postaram się go zrobić w pierwszej kolejności i rzucić tutaj na kanał. Nie wiem, Scroll, Layer Zero, Starknet, Lens. Napiszcie w komentarzu, tak abym wiedział, co chcecie zobaczyć w pierwszej kolejności. Jeżeli chodzi o aktualne akcje, to przejdźmy sobie na giełdę ByBit. Wczoraj zakończyło się jedno IDO, możecie sprawdzić wyniki, czy wylosowaliście bilet. Mi niestety nie udało się, chociaż na grupie jest jedna osoba, której udało się wylosować taki bilet. Marek, gratuluję, bo nie było to wbrew pozorom nic prostego, tylko 200 osób na całą giełdę, jest tutaj prawdopodobnie kilka milionów użytkowników, czego pewnie kilkaset tysięcy osób wzięło w tym udział, także wielkie, wielkie brawa. Daj nam, Marek, znać, czy uda Ci się zarobić na tym bilecie, na tym IDO. Jestem bardzo, bardzo ciekawy. No i oczywiście dzisiaj kończy się kolejne tokena Play. Tutaj za około 2 godziny, w zasadzie jak już widzisz to nagranie, to możesz sprawdzić, czy wylosowałeś, wylosowałaś bilet. Ja również oczywiście dam Wam znać na Telegramie Crypto Podróże Info, czy udało mi się taki bilet wylosować. Tutaj mamy 1000 ticketów, a więc teoretycznie łatwiej zdobyć taką alokację. Jeżeli chodzi o same wyniki, no to tutaj do tej pory miało miejsce tylko jedno IDO zakończone bardzo dobrym wynikiem. Nie chcę Was teraz skłamać, ale tam było chyba 400-500%, a więc fajnie. Oczywiście nigdy nie mamy gwarancji, że kolejne równie dobrze dadzą zarobić, no ale jak już taki bilet wylosowaliśmy i jesteśmy jedną z 200 osób, które miało to szczęście, no to ja na pewno bym spróbował, ale oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, bo jak mówię, ta akcja nie daje nam gwarancji zarobku, ok?
Pozostańmy sobie na giełdzie ByBit, bo tutaj pojawiła się akcja dokładnie 6 kwietnia, czyli w zasadzie na początku świąt i potrwa ona do 20 kwietnia i jest ona zarówno dla osób nowych, które nie mają jeszcze konta na giełdzie ByBit, jak i dla tych, które takie konto mają. Można tutaj wygrać naprawdę fajne nagrody, 10 tysięcy dolarów, 2 razy iPhone 14 Pro Max, 3 razy Apple Watch Ultra i 10 razy słuchawki Apple. I co tutaj należy zrobić? Jeżeli masz konto na giełdzie ByBit, możesz użyć swojego linku i zaprosić znajomych, a tacy znajomi, czyli osoby, które nie mają jeszcze konta na giełdzie ByBit, będą miały szansę tutaj zgarnąć 25 dolarów bonusu. Powiem Wam szczerze, że czytałem zasady, które tutaj są opisane, ale nie znalazłem informacji, czy to 25 dolarów takie osoby nowe będą mogły sobie wypłacić, czy są to pieniądze przykładowo na opłaty fee, czy na derywatywy. Tak czy inaczej jest to dodatkowa kasa, więc jeżeli chcecie, możecie się po nią schylić, założyć sobie konto i dać sobie szansę tutaj na różne nagrody, a dodatkowo powiem Wam, że jeżeli założycie sobie takie konto z linku, który znajduje się w opisie tego nagrania, to każda osoba, która to zrobi do 30 kwietnia, przejdzie proces KYC, zdeponuje minimum 100 dolarów i zrobi trade, dowolny trade na tej giełdzie na rynku spot, przykładowo kupi bitcoina lub go sprzeda, ma szansę zgarnąć iPhone'a 14 Pro od giełdy ByBit. Giełda wybierze osobę, która takiego iPhone'a dostanie. Jedyny warunek, tak jak mówię, należy skorzystać z linku, który znajduje się pod tym nagraniem, bo ByBit tą promocję przygotowała tylko i wyłącznie dla widzów mojego kanału. Oczywiście na samej giełdzie można skorzystać z różnego rodzaju innych bonusów dla nowych osób. Takie informacje znajdziecie przy rejestracji, tam będą podane wszystkie informacje, jak można starać się o dane bonusy. A przy okazji takich eventów myślę, że warto sobie dać szansę na dodatkową kasę. Jeżeli chcecie, link macie w opisie tego nagrania. To nie jest nagranie sponsorowane przez giełdę ByBit, natomiast z racji tego, że podaję swój link referencyjny, to materiał muszę oznaczyć jako sponsorowany. Myślę, że jest to dla Was zrozumiałe. Jeszcze tylko wrócę do osób, które mają konto na giełdzie ByBit i chciałyby pokazać taką opcję swoim znajomym, no to możecie użyć swój link, dzięki czemu będziecie dostawać tak zwane scratch card, które właśnie dadzą Wam szansę na wylosowanie fajnych nagród. Tylko tak jak mówię, znajomi muszą wpłacić minimum 100 dolarów w przeciągu 7 dni i zrobić obrót z tego, co tu widziałem, na 500 dolarów minimum, przykładowo na rynku spot, czyli kupić bitcoina za 250, sprzedać za 250, no i taki obrót mają osiągnięty. Zapoznajcie się z zasadami, tutaj wszystko jest opisane i jeżeli chcecie, to działajcie. Ja na samej giełdzie ByBit, zobaczcie, otrzymałem już 35 różnych nagród, w tym 19 bonusów, 5 kuponów, 4 airdropy i 7 fee discount. Wiem, że czasem narzekacie, że przykładowo dostaliście fee discount, natomiast jeżeli używamy danej giełdy, to taki fee discount może nie odczujemy od razu jako fajny zysk, nie wiem, przykładowo 10, 20, 25 dolarów. Natomiast jest to kasa, której po prostu nie wydamy na opłaty i zostaje nam w kieszeni, więc to tak naprawdę na jedno wychodzi. No ale to jest kwestia podejścia do nagród i ich regularnego odbierania, co ja oczywiście robię. Zobaczcie, 35 takich nagród odebrałem o różnej wartości. Czasami było to 2 dolary, czasami 1, czasami 19, czasami 10, czasami dostawałem tokeny Shiba, zobaczcie, tak jak tu czy tu, ale jak coś dają, czy to jest dolar, czy to jest 10 dolarów, myślę, że warto odbierać. No i teraz przejdźmy sobie na giełdę Bitmart szybciutko. Tutaj jest kolejne głosowanie, które rozpocznie się punkt 16 i jeżeli chodzi o zasady, tutaj jest do rozdania 8000 dolarów i co ważne, pierwsze 1000 głosów, co jest bardzo fajne, zobaczcie, podzieli między sobą 5000 dolarów, czyli tak naprawdę za nasz głos dostaniemy około 5 dolarów w tym tokenie i to jest fajna zmiana, bo ostatnio było 500 głosów, ciężko było się załapać na to, aby być tą osobą, która zagłosowała jako jedna z pierwszych, no ale myślę, że dzięki tej zmianie będzie nam łatwiej tutaj oddać głos, zmieścić się w tym limicie 1000 głosów, aby później dostać 5 dolców w tym tokenie. Oczywiście głosować mogą tylko i wyłącznie osoby, które mają NFC tutaj do głosowania. W dzisiejszym Crypto News miałem wybrać 3 osoby, które dostaną pakiet Pro za zabawę od Cryptiony. Taki pakiet jest wart 899 zł, a więc całkiem sporo. No a co najważniejsze, dzięki niemu będzie nam łatwiej rozliczyć się od kryptowalut. A pamiętajcie, musimy to zrobić do końca miesiąca. Postanowiłem natomiast, aby wybrać te osoby ten piątek, czyli dokładnie 14 kwietnia, bo chcę również dać szansę widzom mojego kanału, bo nie każdy subskrybuje niestety moje konto na Twitterze, jest tutaj około 10 tysięcy osób, a więc prawie 60% mniej niż widzów mojego kanału, także postanowiłem Wam również dać szansę wziąć sobie udział w tej zabawie. Co należy zrobić? Polubić ten tweet, który znajdziecie u mnie na Twitterze, udostępnić go dalej, followować moje konto oraz Cryptiony, oznaczyć 3 znajomych i napisać, od kiedy jesteście na rynku kryptowalut. 3 osoby zgarną pakiet Pro wart 899 zł. Czas do piątku. W piątek zarówno na Twitterze, jak i na grupie telegramowej Crypto Podróże Info udostępnię osoby, które wybrałem w tej zabawie. Link do tego tweeta zostawię Wam również w opisie tego nagrania. I idziemy dalej. Przypominam, że firma Ledger ma obecnie promocję, która potrwa do 18 kwietnia i tutaj każda osoba, która szuka portfela, na którym będzie przechowywać swoje kryptowaluty, która chce taki portfel zakupić, ma szansę przy okazji zgarnąć fajny bonus od Ledger. Kupując Ledger Nano X dostajemy $30 w Bitcoinie, a kupując Ledger Nano S Plus dostajemy $20 w Bitcoinie. Fajna promocja. W mojej opinii, jeżeli szukamy jakiegoś portfela, to warto wówczas kupować taki portfel, kiedy takie promocje się pojawiają, a mówiłem Wam ostatnio, że warto poczekać, bo Ledger regularnie jakieś promocje udostępnia, a ta w mojej opinii jest jedna z lepszych, bo dostajemy po prostu kasiurę. Link do filmu o portfelu Ledger, jak i link do oficjalnej strony, na której taki portfel można zakupić, zostawię Wam w opisie tego nagrania. No i jeszcze chciałbym Wam przypomnieć o głosowaniu na Floyx, na DAO Maker. Do końca zostało 1 dzień i 3 godziny. Pula nagród to 15 tysięcy dolarów, a co należy zrobić? Oczywiście tylko i wyłącznie połączyć się tutaj portfelem, na którym jest minimum 500 dolarów, przykładowo MetaMask, i oddać głos tutaj na Floyx, a dodatkowo możecie również oddać głos na nowy projekt, który się tutaj pojawił, FinBlox. Klikamy sobie w tym miejscu, otworzy Wam się taka strona. Tutaj pula nagród to jest 10 tysięcy dolarów w tym tokenie. Klikamy Vote, pojawi się taka informacja, sukces. No i tutaj wyświetlą się Wasze punkty i wiadomo, im więcej takich punktów, tym większe szanse mamy, że taki airdrop otrzymamy. A żeby zdobyć więcej punktów, no to wystarczy sobie albo polecić jakichś znajomych, albo wykonać tutaj zadania na Twitterze, również wizyta na stronie, klikając start, to my dodatkowo, zobaczcie, również dostajemy dodatkowe punkty właśnie za pojawienie się na takiej stronie co 6 godzin. Twitter, klikamy obserwujesz, no i za to dostajemy 5 punktów, zobaczcie, już mam razem 11, tak samo jeżeli chodzi o to. I taka synchronizacja odbywa się co 15 minut, więc nawet jak Wam od razu nie załapie, no to po 15 minutach takie punkty powinny się tutaj pojawić. No i też prawdopodobnie 5 punktów dostaniecie za to zadanie. Za portfel dostałem 3,74, No i można również zdobywać punkty za stakeowanie DAO, natomiast ja tego nie robię, tak jak mówiłem ostatnio, ponieważ tutaj tylko i wyłącznie liczę na airdrop, a dobrze wiecie, jakie mam podejście do airdropów, czy bonusów, czy darmowych akcji. Jeżeli pojawia się jakaś informacja o darmowej kasie, staram się ją odebrać, ale nigdy nie wydaję pieniędzy w związku z taką akcją. Akcja ma mi dać zarobić, a nie powodować kolejne wydatki. Tak przynajmniej ja do tego podchodzę. Tak więc jeżeli chcecie, działajcie sobie tutaj, zdobywajcie punkty i dajcie sobie szansę na airdrop również tego projektu. Link macie w opisie nagrania. No i teraz ostrzeżenie, jeżeli korzystaliście z SushiSwap w ostatnich kilku dniach, nie wiem, 5, 6, w ostatnim tygodniu, to warto pojawić się tutaj na stronie, podłączyć swój portfel i zgodnie z tą instrukcją, którą macie tutaj na tym filmie, zobaczcie, odłączyć tutaj takie pozwolenia, ok? Chodzi tutaj o to, aby nie dać się okraść, bo był jakiś hack na SushiSwap i takie adresy, jakie macie tutaj podane, czyli na ETH, Binance Smart Chain, Polygon, AVAX i FTM należy czym prędzej odłączyć, żeby nie narazić swojego portfela na stratę. Tutaj macie listę umów, które należy odłączyć, jak również możemy sprawdzić, czy taka akcja wpłynęła niekorzystnie na nasz portfel, używając tego linku. Post oczywiście macie na moim Twitterze. Jeżeli chodzi o akcje, to tak naprawdę to wszystko, nie za wiele się działo na rynku kryptowalut, a te ważne informacje zawsze na bieżąco podaję Wam, czy to na moim Twitterze, czy na grupie telegramowej Crypto Podróże Info. Natomiast sprawdźmy sobie na szybko, co ciekawego działo się na rynku kryptowalut, jeżeli chodzi o wyceny poszczególnych projektów. No i zobaczcie, mamy Bitcoina, który przebił poziom 30 tysięcy dolarów i miało to miejsce po raz pierwszy od 10 czerwca 2022 roku, co niewątpliwie nas bardzo, bardzo cieszy. Wszystko wskazuje na to, że poziom i okolice 15 500 dolarów osiągnięty 21 listopada 2022 roku był dołkiem na Bitcoinie. No a wszystkie osoby, które czekały na 10 tysięcy, wciąż będą musiały sobie troszeczkę poczekać. 30 tysięcy za bitka to może wielkim osiągnięciem nie jest w porównaniu do ATH, które miał w listopadzie 2021 roku, natomiast cieszy, że znów przebił ten poziom 30 tysięcy dolarów. Jest to coś warte uwagi. Ethereum również wzrost o 6%, poziom 1900 dolarów, który został osiągnięty dwukrotnie w ostatnich kilku dniach, ostatnio 5 kwietnia, a taki poziom wcześniej widzieliśmy 17 sierpnia 2022 roku, a więc długo trzeba było czekać na przebicie tego poziomu przez Ethereum. BNB 330 dolarów, a dominacja Bitcoina 46,29%. Na rynku oczywiście panuje chciwość, wszyscy są zadowoleni, natomiast ja wciąż uważam, że należy podchodzić ostrożnie, z uwagą do wszelkich inwestycji, zwłaszcza w nowe projekty, które obiecują gruszki na wierzbie, no bo w takich momentach, gdy rośnie Bitcoin, gdy rynek świeci się na zielono, tych projektów pojawia się coraz więcej, bo oni dobrze wiedzą, że ludzie chętniej wydają swoje pieniądze, licząc na ogromne wzrosty tych nowych projektów. No a takie inwestycje zwykle kończą się tak, że ludzie zostają z tokenami nic nie wartymi, takie projekty zostają porzucone, nie są dotrzymywane obietnice, no a my pozostajemy dawcami kapitału dla ich twórców. Tak więc uważajcie, jak ja zawsze powtarzam, lepiej nie zarobić niż stracić. Jeżeli chodzi o market cap, czyli kapitalizację rynkową, przekroczyliśmy poziom biliona 200 miliardów. Także to na pewno cieszy, przynajmniej mnie, bo ja zawsze zwracam na to uwagę. No a poszczególne tokeny, projekty notują wzrosty dwucyfrowe, ale nie ma tutaj jakichś spektakularnych wyników, o których warto wspomnieć. Największy przegrany w tym tygodniu Dogecoin, spadek o ponad 13%, ale ma to związek oczywiście z tym, że Elon Musk zlikwidował ten znaczek z Twittera. Tak naprawdę każdy się zastanawia, po co to zrobił, chyba na przekór pewnym osobom. Zamienił popularnego ptaszka na pieska. Osoby niedoświadczone oczywiście, widząc coś takiego, od razu zaczęły hypować Dogecoina, kupować na ślepo, nie patrząc na poziom. No a teraz prawdopodobnie są na mniejszej bądź większej stracie. Trudno, to jest na pewno lekcja dla takich osób. Nic nie robimy na FOMO, na hypie. Lepiej sobie taki temat odpuścić, niż później właśnie widzieć nasz portfel na czerwono. Pozostałe projekty praktycznie bez zmian. Mało jest takich, które znotowały stratę, większość raczej świeci się na zielono. Jeżeli chodzi o same newsy z rynku kryptowalut, to tak naprawdę nie ma nic ciekawego, o czym mógłbym wam powiedzieć. Sami zobaczcie. Nie za wiele ciekawych informacji pojawiło się w ostatnim tygodniu, tak więc nie będę waszego czasu marnował. Wszystkie najważniejsze tematy z mojego punktu widzenia poruszyłem, informacje wam przekazałem, a jeżeli coś ciekawego w międzyczasie się pojawi, to tak jak mówię, na Twitterze, na Telegramie, takie informacje od razu wam przekażę, także obserwujcie mój Twitter, żeby takich newsów nie przegapić. Także to tyle w tym nagraniu, subskrybujcie kanał, aby nie opuścić kolejnych nagrań, zwłaszcza tych żółtych o testnetach, o bonusach, o airdropach, bo to właśnie dzięki nim, ograniczając ryzyko do minimum, możemy budować w fajny sposób kapitał. A przypomnę, że tylko w tym roku z airdropów, bonusów, darmowych akcji w necie udało się zgromadzić ponad 3200 dolarów, ale jest to suma, można powiedzieć, w wersji ubogiej, bo zwróćcie uwagę, że z Arbitrum wpisałem tutaj tylko i wyłącznie 2000 dolców, no a średnio można było tutaj zgarnąć naprawdę dużo, dużo więcej. Tylko na jednym portfelu minimalna ilość Arbitrum, jakie dostawaliśmy, było to około 600-800 sztuk, a one obecnie są warte $1,20. No a takich portfelów, wiadomo, można było mieć bardzo dużą ilość. A jak ja podchodzę do kwestii portfelów, omówiłem Wam zarówno w filmie o ZK Sync Era, jak i Zeta Chain. Dla jednych ta kwota jest śmieszna, dla innych ogromna, 3000 dolców, wow. Jeżeli ktoś przykładowo uważa, że to jest mała kwota, no to gratuluję stanu Twojego portfela. Ale tak czy inaczej myślę, że z darmowych akcji jest to spory pieniądz. Mnie osobiście bardzo, bardzo cieszy. Należy tutaj również dodać sprzed kilku dni sprzedaż Croid. Było to $5, tak jak Wam pisałem. Oczywiście jest to akcja z IDO, ostatnie 10% tokenów, które dostaliśmy, no, czyli łącznie 37. Tak to wygląda na chwilę obecną. Działajcie, naprawdę warto. A jak macie małe portfele, to myślę, że wykonywanie akcji, gdzie nie ryzykujemy swojej kasy, a tylko i wyłącznie swój czas, ma sens, bo po prostu nie musimy sięgać do swojego portfela, do pieniędzy, na które często musimy bardzo ciężko pracować. Trzymajcie się. Hej!